Tarkowski, lubisz to, Tarkowski.
Ała.
Nigdy spierdalaj. Nigdy chcę odejść.
Tarkowski.
Dawajcie fame ma.
Kur...
Ale mu zasadził.
Tarkowski.
Ała, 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 ała.
Tarkowski, na YouTube cię wrzucamy.
Użyłem. Nie no, przejście woda.
Ty, Tarkowski! Tarkowski! Chodź tu.
No, dawaj, pyk, pyk.
Dobra. O ty łachudro. O ty łach... No ci dam, kurwa.
O Jezu, sorry.
No i no to patera.
Ej, sorry.
Patrz, co się z sobą dzieje, nie?
No, chodź, dawaj, dawaj, chodź.
Kurwa, czekaj. O, Lux.
Aha.
I co teraz? A wiesz, co się teraz dzieje? Po to.
Co?
Dziękuję.
Nie!
A to za to, co zrobiłeś.
Ale ci tylko...
No i teraz zrobię... Ej, Tarkowski, wiesz, co się teraz z tobą dzieje?
No.
Lecisz na YouTube'a i tracisz prowizję. S, S, S.
Co tracę?
Czekaj, bo... Tarkowski! Tarkowski!
Czekaj, co tracę?
Permisję tracisz.
A czemu?
Za to, co zrobiłeś.
Niby co?
Dałeś sobie rewa. Podczas akcji RP.
Ale nie rozumiesz...
Tarkowski, ty tutaj nie pierdol za dużo.
Ale wiesz, że byłem żywy i jakby nic mi się nie stało.
No właśnie, bo się zrewowałeś. Tarkowski, ty mnie nie okłamiesz.